Dzień dobry, moi drodzy. Jest dwudziesta trzecia trzydzieści sześć na zegarku i w tym momencie wyłączam internet i idę spać. Od tego momentu zaczyna się e, moje, mój challenge, nazwijmy to tak, gdzie spędzę cały dzień bez, bez internetu. Nie brzmi to groźnie w sumie, no nie? Ale naprawdę wybierałam dzień, to, to nie było łatwe, żeby wybrać dzień, w którym nie potrzebuję internetu do pracy na przykład. To było prawie niemożliwe. Jutro jest taki dzień. Wyłączam. Nie wiem, ja nie wiem, jak ja będę zasypiać bez internetu na przykład. Nie wiem, jak ja będę budzić się bez internetu, więc w tym sensie, że jestem przyzwyczajona do tego, że coś scrolluję w łóżku. A gdzie się włącza internet w ogóle? Sieć komórkowa. Wyłączona. A, Wi-Fi. <laughs> Przecież mam tu Wi-Fi. Wi-Fi wyłączone. Zaczynamy. Mamy na zegarku jedenasta czterdzieści sześć. Tak, ja śpię tak długo. Spałam z jedenaście godzin na pewno. Powiem wam, że to jest tak dziwne uczucie. Zasypiać bez telefonu jeszcze pół biedy. Ale jak się obudziłam i leżę w tym łóżku i chcę sprawdzić, ile tam mam wyświetleń pod ostatnimi filmikami, jakie mam komentarze, statystyki, co tam się dzieje na TikToku, na Instagramie. Nic nie mogę sprawdzić, nic. Wiecie, to nie jest taki super problem, jakby być bez internetu. W podróżach najczęściej jestem bez internetu. Ale będąc w środowisku, do którego jesteście jakby przyzwyczajeni, że, że korzystacie z internetu ciągle, cały czas, że macie dostęp, to o Boże, to jest bardzo dziwne. Ja leżałam w łóżku i tylko myślałam, czym ja będę dziś się zajmować bez internetu. Pomyślałam tak, posprzątam. Bardzo dawno nie sprzątałam. Moje mieszkanie jest w stanie fatalnym. Poczytać angielski, mam taką książkę małą. Pograć na ukulele. I to chyba tyle. Poczytać książkę może jakąś jeszcze. No dziwne. Nie? Kiciu, jak ty tu mieszkasz bez internetu? No a wieczorkiem pojadę do Daszki. Spotykamy się dzisiaj z przyjaciółkami. Dzisiaj jest ostatni dzień kwarantanny. To ja nawet muzyki nie mogę posłuchać. Mam Spotify Premium, ale nie ściągałam nigdy muzyki, bo tam jeżeli ściągniesz, to można słuchać, nie?
Zaraz to sprawdzimy. Mamy jak coś, jeszcze muzykę, wiecie. O, Nastia do mnie dzwoni. Ja nikomu nie mówiłam, że ten, że, że dzisiaj bez internetu. Ciekawe, czy się domyśli. Alo. Nastia jednak jeszcze nie wie. Jeszcze nikt nie wie. I ja, wiecie co, ja specjalnie nie mówiłam nikomu o tym, żeby zobaczyć, zobaczyć, czy ludzie, czy moi przyjaciele na przykład zauważą to, nie? W sieci, bo tam będzie widać przecież, nie? Że tam nie było w sieci tam piętnaście godzin, dwadzieścia godzin, co mi się wydaje, u mnie się nie zdarza nigdy. Więc zobaczymy, ciekawa jestem. Na ukulele nie, nie grałam może, uf, wszystko w kurzu, może z miesiąc. Hej wy, co na mnie tak patrzycie? To nadal ja, uuu, mokra. Tam jest mokro przy tych, przy oknach. Czemu tam jest mokro? Daj mi więcej, więcej ciebie. Daktylowi nie za bardzo się podoba. Proszę popatrz na mnie, skup się tylko na mnie, kochaj tylko mnie. Daj mi trochę więcej każdego dnia, a dam ci dużo więcej niż naprawdę się da. Teraz e, czas coś poczytać po angielsku. Bardzo ciekawa historia miłosna, się nazywa A Road for Distant, Distant uh, Hearts. Ale w końcu cieszę się, że za to usiadłam, bo muszę czytać. Oglądam, dużo oglądam i oglądam, a rozmawiam jakby, mówię na głos w ogóle angielskimi słowami, słowami tylko wtedy, jak mam zajęcie z angielskiego, a to zazwyczaj jest raz w tygodniu, więc to za mało. Muszę czytać, muszę czytać na głos. Mi się wydaje, że to jest bardzo, bardzo ważne. No co, minęła już chyba godzinka. W sumie to szybko czas leci. Śniadanie muszę zjeść. Bardzo dziwnie powiem wam, nic nie oglądać i jeść. Jestem przyzwyczajona do tego, że coś oglądam i jem. Bardzo zły nawyk mi się wydaje, taki niezdrowy, nie wiem. Dziwnie to jest, że jest cały czas cicho w mieszkaniu. Nie gra muzyka, nic nikt nie mówi do tego laptopa. Myślę, że zaraz zjem, jeszcze trochę poczytam i będę sprzątać. Może uda mi się muzykę włączyć, to chociażby z muzyką będę sprzątać.
Eee, niewykryte połączenia z internetem. Spotify spróbuje połączyć się automatycznie, gdy zostanie wykryte połączenie z internetem. No dobra. Będę włączać starą muzykę, którą mam na dysku twardym, bo kiedyś się ściągało muzykę. Pamiętacie takie czasy? Kiedyś się ściągało muzykę. Na pendrive'a, na laptopa. Jakąś tam starą muzykę mam. Boże, tak to jest taki słodki, że nie mogę przestać go głaskać, miziać tego kotka. Oj, tutaj jest napisany wiek trzynaście siedemnaście lat. Mniej więcej tak się czuję. Three hours, I can't wait to charge the phone, Chloe exclaimed as they walked. How many messages do you think Jack may have written to you by now? Alice asked. E, kiedy tak czytam, to ta historia jest dużo ciekawsza. <laughs> Dzisiaj, dzisiaj mamy stary nowy rok. Stary nowy rok w Białorusi oznacza to, że kiedyś trzynastego stycznia był nowy rok. Wytłumaczyłam.
Строй крепкий, как костюм Тони Старка. Так-то, игра в шестнадцать тактов, только факты.
Ale to był zaj... bardzo fajny pomysł. To są takie stare muzyki, które kiedyś bardzo lubiłam, ale to taka stara muzyka, no nie wiem, dziesięć lat temu takiej muzyki słuchałam. Może nie, no może, może siedem, ale no wiecie, teraz muzyka się cały czas zmienia, nie?
Никто не сможет меня остановить.
Może меня остановить.
Глаза, чтобы видеть, губы, чтобы говорить.
O Boże, sprzątam, go, sprzątałam godzinę łazienkę, godzinę. Nienawidzę sprzątać. Jeżeli ja kiedykolwiek mówiłam, a ja mówiłam, pamiętam to, że ja bardzo lubię porządek, lubię sprzątać, to to oznacza, że nie byłam psychicznie, niedobrze się ze sobą czułam psychicznie, bo w sensie jak się stresuję, tak, sprzątam i nie mogę usiedzieć na miejscu. Ale jak wszystko jest ze mną w porządku i czuję się dobrze w tym życiu, nienawidzę sprzątać. Mogę, mogę, mogę mieć tutaj brudno i będę się z tym czuła dobrze. Fu, godzina jedna łazienka, ja ten pokój sprzątam w pół godziny całej. O! Oj, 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 oj. Dobrze, że nie mam dzisiaj internetu. Oj, dobrze, w końcu posprzątałam tą łazienkę, bo Nie mogłam się, nie mogłam się zabrać w ogóle za to. Pokój to jeszcze sprzątam, tu wszystko sprzątam. A łazienkę szczerze rzadko, nienawidzę sprzątać łazienki. Spróbujcie kiedyś posłuchać takiej muzyki, której słuchaliście siedem, osiem, dziewięć, dziesięć lat temu. To jest takie, takie fajne, takie fajne, taka nostalgia. Dużo jest wspomnień z tą muzyką. Zabawnie. Zupełnie inaczej tak mózg funkcjonuje, jak słucha taką muzykę starą. Rzuca jakby was wspomnienia, o których tak naprawdę ani na co dzień, ani nawet, nie wiem, na, z przyjaciółmi nie rozmawiacie, nie? Na takie jakieś tam przeszłe tematy. Nie myślicie o nich, a tu ciuch, muzyka jakby was przenosi w przeszłość. Wow, to jest, to jest fajne uczucie. No. Dobra, idę dalej sprzątać. No dobra. Posprzątałam wszystko. Teraz muszę jakoś ogarnąć transport. Zazwyczaj jeżdżę taksówką do Aleksa i Daszki. Ale nie mogę zamówić taksówki przez nie mam internetu. Zaraz do Irki zadzwonię, czy ona w ogóle pojedzie tam, czy nie. Będę kogoś prosić po prostu. Irka nie jedzie, więc muszę prosić Daszkę, żeby, żeby zamówiła mi taksówkę. Na razie posiedzę sobie, zrobię paznokcie i będę się ogarniać. Pierwsza osoba, która zauważyła, że nie ma mnie w sieci, to Daszka. Daszka do mnie pozwoni- zadzwoniła i mówi, a czemu nigdzie cię nie ma, ani na Whatsappie, ani, ani na Messengerze, nigdzie cię nie ma. <laughs> Ja mówię, mam dzisiaj dzień bez internetu. A, i pytałam, czy, czy, czy ten, czy może mi zamówić Ubera. Oj, dobrze się tak czuję teraz, tak czysto, wszędzie jest czysto, ja jestem czysta. O, piękne uczucie. No, jeżeli miałabym to jakoś podsumować, to zrobiłam bardzo dużo korzystnych rzeczy tak naprawdę. Nic nie zrobiłam dla siebie, nie zrobiłam treningu, yy, ani medytacji, ani jakiejś tam pielęgnacji, pielęgnacji ciała, czy coś w tym stylu. Mm, oprócz paznokci, ale i, i to nie zdążyłam pomalować. Może jakbym nie szła do Daszki, to bym wszystko to zdążyła zrobić. Ale tak generalnie zrobiłam takie przydatne, korzystne rzeczy, na które po prostu odkładałam, bo nie chciało mi się tego robić. Faktycznie fajnie, nic nie przeszkadza, nie ma ciągłego zaglądania do Instagrama, TikToka czy YouTube'a. Tak jakoś czuję, że dobrze wykorzystałam ten czas, ten dzisiejszy dzień po prostu. I tak czyściutko w domu.
Dobra, idę teraz do sklepu. Później wracam, zabieram was ze sobą i jedziemy do Daszki. Daszka mi zamówi Ubera, no bo nie mogę <laughs> sobie zamówić Ubera. To go.
Dali mi tutaj wyprowadzić tego dzikiego psa, bo, bo co, bo Daszka ma kwarantannę. Nie może wychodzić na razie.
Zdrówko, ostatni dzień kwarantanny. Ja nie wiem, co one tam robią. Ostatni dzień i wolność. No co, moi drodzy, nastał ten moment, jest zero zero dziewiętnaście. Tak, tak, ty, chodź tu. Chodź tu. Włączam internet. Jestem bardzo ciekawa, ile tam mam powiadomień i w ogóle. Instagram jeden, Facebook dwadzieścia, e, Messenger cztery, Viber trzynaście, WhatsApp sześćdziesiąt siedem. Kiciu, co jest? No, no chodź. Kończę dzisiejszego vloga, moi drodzy. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Piszcie w komentarzach, czy kiedyś tak próbowaliście odłączyć się od internetu. I pamiętajcie, że dzisiaj jest ostatni dzień, żeby się zapisać na maraton treningowy. Myślę, że to jest bardzo dobra motywacja, żeby coś zacząć robić ze swoim ciałem. Bo siłownie jeszcze bardzo długo będą zamknięte, niestety. Do widzenia. Muszę pogadać ze swoim kotem, bo on coś tam jest gadatliwy. Kiciu!